Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj długo wyczekiwany przez Was filmik, czyli sprzęt dla jeźdźca. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zostawcie lajkacza, komentarz i subskrypcję. Zapraszam do oglądania. A, i zanim zacznie się film, chciałabym Was o czymś poinformować. Nie wiem, czy zauważyliście, ale na moim kanale wybiło dwa tysiące subskrypcji. Z tej okazji chciałabym zrobić dla Was Q and A. Zadawajcie mi pytania w komentarzach pod tym filmem. Jeżeli chcecie zadać pytanie do Q and A, musicie dodać przed pytaniem taki oto znaczek. Dzięki temu będę wiedziała, czy jest to pytanie do Q and A, czy po prostu mam odpowiedzieć na nie pod tym filmem. Także zapraszam do zadawania pytań. Jesteśmy w moim pokoju, gdzie będzie się odbywać cały ten pokaz moich rzeczy jeździeckich, także zacznijmy od bryczesów. Czarne bryczesy z pełnym lejem z H K M-u to są moje bryczesy treningowe ulubione. Brązowe bryczesy z krótkim lejem, nie wiem z jakiej firmy. Beżowe bryczesy z Połganzy, najczęściej używam je na oklepy bądź lu-, luźne jazdy. Czarno-białe bryczesy na zawody również z H K M-u. Białe bryczesy na zawody już na mnie za małe, nie wiem jakiej firmy. No to przejdźmy do rzeczy na górę. Za mała już na mnie koszula z plastronem. I moja aktualna koszula, którą używam na zawody. Mój frak jeździecki z Horze jest bardzo śliczny, uwielbiam go. Przypięłam sobie do niego moje odznaki, brązową i srebrną. Jest bardzo wygodny i elegancki. No to przejdźmy do całej reszty. Kask jeździecki firmy Fairplay. Wygląda bardzo sportowo, jest solidny, piękny, e, wytrzymały. Rękawiczki jeździeckie, mam ich w sumie sporo, ale te są moje ulubione.
Mój zwykły krótki bacik skokowy. Sztyblety do ciurania. Używam je na treningi. Mają już oderwaną podeszwę, ale nadal da się w nich jeździć. Są wygodne, skórzane. W sumie niczego im nie brakuje, oprócz tej oderwanej podeszwy. Bryczesy z firmy Horze na zawody ze skóry syntetycznej. Mają głównie względy estetyczne, ponieważ nie są aż tak wygodne jak te skórzane, aczkolwiek bardzo je lubię. Sztylpy syntetyczne firmy Pasquello. Są one tanie i wyglądają bardzo ładnie, dlatego je kupiłam. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba i nie zapomnijcie o pytaniach.